Święta Franciszka Rzymianka doświadczała wielu cudownych, nadziemskich, kojących widzeń. Ale z drugiej strony złe siły również atakowały ją niezwykle mocno. Pewnego razu po modlitwach wieczornych Franciszka weszła do swojej celi, niosąc książki duchowe, które w ciszy chciała poczytać. Klęknęła zatem i położyła te książki na ziemi, ale nagle pojawił się jeden zły duch w ludzkiej formie i chciał ją zastraszyć. Ona jednak za nic miała sobie jego działania. Zatem przyszły jeszcze dwa inne demony, które jednak zatrzymały się przed drzwiami jej celi, nie wchodząc do środka, jak ten pierwszy. Wówczas ów pierwszy demon, który znajdował się wewnątrz celi Franciszki, pochwycił jej książki duchowe i rzucił je do tych dwóch pozostających poza celą. Ci zaś zaczęli szarpać i przewracać karty tych duchowych książek religijnych i rzucali tymi książkami po całej sali, która przylegała do celi świętej i gdzie te demony się znajdowały. Następnie zaś złe duchy zaczęły wyrywać strony z tych książek i rozrzucać je wokoło. Potem weszły do jej celi i wraz z tym pierwszym demonem, który tam przebywał, starali się we trzech przestraszyć Franciszkę. Złapali ją też za stopy i wywłóczyli z jej celi do wspomnianej wcześniej sali, gdzie szarpali ją tak, jak wcześniej tamte książki. W sali tej znajdowała się też duża hałda popiołu z kuchni, w którą demony wepchnęły Franciszkę i wytarzały ją w tym popiele. Następnie zaś tym popiołem zaczęły zapychać jej usta. Franciszka zaczęła wówczas na tyle, na ile mogła, poprzez usta zapychane popiołem, krzyczeć na głos: O mój Jezu, pomóż! Co czyniła zresztą zawsze, skoro spotykały ją tak nieprzyjemne i niebezpieczne sytuacje. Wówczas demony zaczęły ją bić znowu nerwami i wnętrznościami zdechłych zwierząt, zaś atak ten trwał przez 3 godziny, podczas których demony mówiły do niej: Jest nam dana władza teraz, że możemy cię bić.
Niemniej po jakimś czasie jedna z duchowych córek Franciszki poczuła natchnienie, aby zapytać jej się o coś i poszła do niej. Skoro zaś schodziła w nocy po schodach, usłyszała odgłosy bicia oraz natknęła się na zamknięte drzwi do celi świętej. Domyślając się zatem, co się tam dzieje, zaczęła krzyczeć do świętej, aby ta podeszła i jej otworzyła. Franciszka odrzekła jednak za zamkniętych drzwi: Niech będzie pochwalony Pan Bóg, że nie mogę Tobie teraz otworzyć. Trwało to zatem jeszcze jakiś czas, kiedy było słychać zza drzwi ciosy razów i uderzeń, ale w końcu złe duchy odeszły, a zmaltretowana Franciszka otworzyła swojej zakonnicy. Ta znalazła ją wówczas zbitą, całą wytarzaną w popiele i ledwo co mówiącą, z powodu zapchanych popiołem ust. W późniejszej zaś rozmowie z ojcem duchowym Franciszka starała się jednak lekceważyć działanie tych demonów i mówiła, że to było nic. Innym z kolei razem, gdy Franciszka przebywała w swoim pokoju, myśli swe wznosząc do Pana Boga, pojawiły się trzy złe duchy, nastając na nią z wściekłością. Pierwszy z nich przyjął formę lwa, drugi strasznego smoka, a trzeci najstraszniejszego węża. Każdy z nich miał rozwartą paszczę, płonący wysunięty jęzor i wszystkie wypowiadały lżące wyrazy przeciwko świętej, jakby chciały ją zabić tymi złymi słowami. Franciszka zaś zaczęła słabnąć cieleśnie, choć duchem mocno i trwale stała przy Panu Bogu. Jednak jej ciało zostało poddane właśnie szkodliwemu oddziaływaniu demonicznemu, bowiem złe duchy atakowały ją swym żarem, płomieniami i najnieznośniejszym fetorem, który z nich emanował. Gdy zatem stawała się coraz słabsza, na pomoc przybył jej anioł stróż, który pojawił się za nią i wzniósł się w górę tak, iż wyglądało, jakby cała postać anielska unosiła się nad Franciszką, a dobry duch stał na jej głowie. Oznaczało to pełną anielską ochronę. Natychmiast zatem owe demony znikły. Następnie w lutym 1432 roku, gdy Franciszka leżała w nocy w swoim łóżku i modliła się, zły duch pojawił się jej pod postacią świętego pustelnika egipskiego z IV wieku, świętego Onufrego. Demon bowiem, który pozazdrościł świętej jej spokoju umysłu, jaki miała na modlitwie, postanowił go jej zakłócić i pojawiając się w formie pustelnika z laską, chciał zwieść Franciszkę, iż oto przybył do niej za jej zasługi.
Powiedział jej zatem, że jest świętym Onufrym i że jako iż ona ma upragnienie odosobnionych miejsc modlitewnych, zatem aby wybrała się z nim, bo on już znalazł właśnie takie piękne miejsce dla niej. Ale Franciszce nie spodobała się ta światłość, którą emanował ów pojawiający się niby pustelnik, a wręcz to światło wydało się jej sztuczne i złe. Odpowiedziała zatem: O nędzniku, ale ty jesteś marny. Jeśli wierzysz, że mnie zwiedziesz tym marnym światłem i przekonasz mnie, abym z tobą poszła. Ja chcę pozostać tutaj, gdzie podoba się mojemu Panu i nic innego nie pragnę ponadto, co Jemu się podoba. Ty zaś, skończona nędzo, odejdź w imię Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i idź do otchłani, gdzie jest twoje zamieszkanie. Wówczas, słysząc Najświętsze imię Jezus, ów zły duch pod przybraną postacią pustelnika natychmiast upadł i twarzą uderzył w ziemię. Gdy zaś powstał, pełen wściekłości, iż jego zwodzenie zostało rozpoznane, chciał się jeszcze rzucić na świętą, ale tego nie mógł już dzięki Bogu dokonać i po chwili zniknął. Tak zatem, jak na ścianach klasztoru założonego przez świętą Franciszkę Rzymiankę zostało odmalowanych niegdyś 10 przykładów tych walk świętej ze złymi duchami, tak w tej serii zostało przytoczone 10 takich przypadków, choć już nie wszystkie były identyczne z wcześniej namalowanymi, bowiem opisanych takich zdarzeń życia Franciszki jest pozostawionych znacznie więcej i można przytaczać różne opowieści. Chodziło wszakże o to, aby przykładowo ukazać różne sposoby, na jakie złe duchy mogą bezpośrednio atakować święte osoby. A postać świętej Franciszki Rzymianki, która jest niewiastą silną, jest wzorcowym wręcz przykładem do zaprezentowania tego, w jaki sposób przeciwstawiać się takim właśnie demonicznym oddziaływaniom.